To dzieje się właśnie teraz. Jesteś świadkiem wydarzeń, które przejdą do historii, a większość ludzi nawet nie domyśla się, co wkrótce rozegra się na ich oczach. Zazwyczaj wrzesień kojarzy się z początkiem nowego cyklu, świeżymi nadziejami, czystym kontem i poczuciem odnowy. Ale w tym roku odmawia on odgrywania swojej zwyczajowej roli. Nie jest to łagodny restart ani ostrożny start. Jest to wstrząs, trzęsienie ziemi, załamanie się znanego systemu, którego nie da się zignorować. W najbliższych dniach nie będzie mowy o rozpoczęciu od nowa, ale o przebudzeniu, po którym świat nie będzie już wyglądał tak samo. Niewielu będzie gotowych na to, co się dzieje. Większość zrzuci wszystko na zmianę pór roku, chłód, zmiany w naturze. Ale jeśli słyszysz te słowa, to znaczy, że w głębi duszy czujesz, że właśnie teraz zaczyna się coś większego. Wrzesień nigdy nie mija spokojnie. Zawsze wydaje się zadawać pierwszy cios, przypominając o swojej prawdziwej naturze. Od najdawniejszych czasów ludzie widzieli w tym miesiącu coś więcej niż tylko przejście od lata do jesieni. Na długo przed pojawieniem się kalendarzy i zegarów wrzesień był czasem rozrachunku i decydujących wydarzeń. Zbierano plony, dni stawały się krótsze, a całe kultury postrzegały ten czas jako granicę, gdzie koniec i początek zderzały się w jednym potężnym, niemal brutalnym akcie. Właśnie dlatego wrzesień odczuwalny jest silniej niż jakikolwiek nowy rok. To nie jest twój krok, to krok wszechświata. Każdego września pod stopami jakby przesuwa się ziemia. Stare nawyki się rozpadają, to co ugruntowane rozpada się i pozostaje tylko wybór. Zrzucić zbędny ciężar lub pozwolić, by cię pociągnął w dół. Ta niepokojąca energia jest wyczuwalna w powietrzu. Ludzie stają się niespokojni, nie mogą znaleźć sobie miejsca. To nie jest złudzenie, to pierwsza fala największej bitwy roku. A jeśli myślisz, że zadaniem jest po prostu ją przetrwać, to znaczy, że już pozostajesz w tyle. Rzecz w tym, że właśnie teraz rozgrywa się wydarzenie, które może wpłynąć nie tylko na cały wrzesień, ale i na cały rok. W nocy z 7 na 8 września niebo podaruje nam widowisko, które trudno będzie zapomnieć, całkowite zaćmienie księżyca, krwawy księżyc. Nie jest to jedno z tych wydarzeń, na które można rzucić okiem i od razu o nim zapomnieć. Do noc, które zapisują się w pamięci pokoleń. Takich chwil w życiu jest niewiele, a kiedy nadchodzą, wszystko wokół jakby zamiera, jakby sam wszechświat wstrzymuje oddech.
Zaćmienie to nie tylko cień na księżycu. Niesie ze sobą ciężar chwili, skoncentrowaną siłę, szczególną ostrość uczuć. A czas jego nadejścia nie jest przypadkowy. Znajdujemy się już w jednym z najbardziej nasyconych duchową energią okresów roku, a krwawy księżyc staje się jego sercem. Wyobraź sobie, że zasłona między światami staje się cieńsza, energia gęstnieje, a zmiany stają się nieuniknione. Czasami patrzysz na niebo, ale są noce, kiedy to niebo patrzy na ciebie. To właśnie taka chwila. Ten księżyc stanie się granicą, próbą, inicjacją. Na pewno zapamiętasz, gdzie byłeś i co czułeś w chwili, gdy cień zmienił zwykły dysk w rozżarzoną kulę ognia. Dla wielu będzie to punkt zwrotny, moment, który zmienił kierunek całego życia. Kiedy światło powróci, nie będzie już takiego samego postrzegania siebie ani spojrzenia na świat. W miarę jak będzie mijał wrzesień, zaczną dziać się dziwne rzeczy. Rzeczywistość zacznie się wypaczać na krawędziach. Logika zacznie zawodzić, a to, co wydawało się nie do pogodzenia, nagle zacznie się zgadzać z przerażającą dokładnością. Zauważysz łańcuchy zbiegów okoliczności, jeden po drugim. Ludzie będą wypowiadać słowa w tym samym momencie, w którym o nich pomyślisz. Melodia zabrzmi dokładnie w tej sekundzie, w której jej potrzebujesz. Na początku będzie można to uznać za przypadek, ale po trzecim, czwartym, piątym razie stanie się jasne. To nie przypadek, to język wszechświata. Nie próbuje cię zaskoczyć, rozmawia z tobą. To, co niewytłumaczalne, przestaje takie być, gdy doświadczasz tego wielokrotnie. Właśnie dlatego warto założyć dziennik września. Zapisuj wszystko, co dziwne. Wszystko, co niemożliwe, co spotykasz na swojej drodze. Po pewnym czasie dostrzeżesz pewną prawidłowość. Zobaczysz historię, którą wszechświat tka na twoich oczach. W pewnym momencie to, co wcześniej wydawało się chaosem, stanie się nową normą. A kiedy oczy przyzwyczają się do tej prawdy, nie będzie już można powrócić do poprzedniego spojrzenia. 6 września nastąpi kolejne rzadkie i ważne wydarzenie – połączenie Saturna i Neptuna. Saturn, architekt, twórca, ucieleśnienie struktury. Neptun, marzyciel, nosiciel inspiracji, symbol wyobraźni i subtelnych światów. Zazwyczaj istnieją one w różnych płaszczyznach. Saturn wyznacza granice, Neptun je zaciera. Saturn wymaga dowodów, Neptun daje sny.
Ale kiedy ich energie się zderzają, niemożliwe zaczyna nabierać realnych kształtów. Marzenia, które wcześniej wydawały się niemożliwe do spełnienia, nagle zyskują podstawę. Jeśli miałeś pomysł zbyt śmiały lub odległy, aby go zrealizować, właśnie ten tydzień może pokazać ci, że wcale nie jest on tak odległy od rzeczywistości. Marzenia giną w abstrakcji, ale ożywają, gdy postanawiamy nadać im konkretną formę. Wpływ Saturna sprawia, że pomysły nabierają wyraźnych konturów i są sprawdzane pod kątem trwałości, a Neptun łagodzi ostre linie i przypomina, że prawa nie zawsze są ostateczne. Razem otwierają drzwi, za którymi wyobraźnia spotyka się z twardą ziemią. Zwróć uwagę na pomysły, które przyjdą ci do głowy w tych dniach. Nie odrzucaj ich. Zapisuj, omawiaj, rozważaj. Możesz dostrzec drobne możliwości, nieoczekiwane spotkania, przebłyski jasności, wskazówki, jak twoje marzenie może stać się rzeczywistością. Nie jest to natychmiastowy cud, ale pierwsze kroki stają się widoczne. To połączenie nie jest tylko astrologiczną rzadkością. To pozwolenie od wszechświata. Pokazują nam, że granica między obecnym życiem a tym, o którym marzysz, jest cieńsza niż myślałeś. Pytanie tylko, czy odważysz się ją przekroczyć. Jednym z najbardziej zaskakujących zjawisk pierwszego tygodnia września będzie to, jak szybko zaczną się zmieniać ludzie wokół ciebie. Zauważysz to w drobiazgach. Ten, kto wcześniej wszystko traktował z przymrużeniem oka, nagle zamilknie. Ten, kto był obojętny, wykaże się determinacją. Ktoś, komu ufałeś, wyda się obcy, a ten, kogo ledwo zauważałeś, niespodziewanie okaże się blisko, oferując wsparcie i mądrość. Na początku będzie to dezorientujące, jakby mapa znanych ról została nagle przepisana. Ale prawda jest taka, że ludzie nie zmieniają się w kogoś nowego. Po prostu wrzesień zdejmuje maski. Zaćmienie ujawnia to, co ukryte. Zaczynasz widzieć nie tymczasowe role, ale prawdziwą istotę. Może to być szokujące, ponieważ iluzje na temat ludzi często służą nam pocieszeniem. Wierzymy, że ktoś zawsze będzie niezawodny lub że inna osoba pozostanie na obrzeżach naszego życia. Ale kiedy iluzje się rozpadają, trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Ludzie są zmienni, a ich miejsce w naszej historii nie jest ustalone na zawsze. Dlatego nie dziw się, jeśli dawne więzi rozpadną się w jednej chwili. Grupy przyjaciół rozpadną się, mentorzy staną się nieaktualni, partnerzy ujawnią się z nieoczekiwanej strony. Jednocześnie pojawią się nowe osoby, które zajmą ważne miejsce w twojej historii. Poprzez te zmiany wszechświat pokazuje, kto powinien iść z tobą dalej, a kto nie.
Ta próba dotknie nie tylko relacji. Najsilniej ujawni się ona w twojej przestrzeni wewnętrznej, w walce między rozumem a intuicją. Będą chwile, kiedy wszystkie logiczne argumenty będą wskazywać w jednym kierunku, ale serce będzie ciągnąć w innym. Logika daje bezpieczeństwo. Intuicja prowadzi do prawdy. Czasami się one pokrywają, ale w tych dniach najczęściej będą sobie przeczyć. Poczujesz wewnętrzny niepokój, prawie nie do zniesienia. Zadaniem nie jest go stłumić, ale usłyszeć. Ta walka nie jest błędem, to trening. Wszechświat pyta cię, ufasz liczbom czy sobie? Kiedy nauczysz się rozróżniać głos swojej prawdy, stanie się on twoim kompasem i nie będzie już możliwe zdradzenie siebie, nawet jeśli logika będzie przekonywać cię inaczej. Zapisuj tę chwilę. Na początku będą wydawały się chaosem, ale po kilku tygodniach zrozumiesz, dlaczego trzeba było się zatrzymać i wsłuchać. Świat uczy nas gromadzić więcej celów, więcej planów, więcej pragnień. Ale wrzesień przynosi inną lekcję. Nie nabywanie, ale wyzwolenie. Wszystkie wydarzenia pierwszego tygodnia, zaćmienie, połączenie planet, zmiany w relacjach wskazują na potrzebę oczyszczenia. To nie jest czas na wzywanie nowego, to czas na odpuszczanie starego. Znajdź jedną rzecz, z której jesteś gotów zrezygnować. Może to być ciężkie zobowiązanie, toksyczna relacja, destrukcyjny nawyk, a nawet rola, która od dawna cię dusi. Odpuścić nie oznacza stracić, to akt siły. Kiedy świadomie zwalniasz przestrzeń, może ona wypełnić się tym, co naprawdę należy do ciebie. Energia nie umiera, zmienia tylko formę. Odpuszczając, nie tracisz, a przekierowujesz. W tak napiętym okresie szczególną siłę nabiera dobroć. Czasami wydaje się ona drobiazgiem, ale właśnie teraz staje się siłą zdolną zmienić ciąg wydarzeń. Kiedy ludzie są na skraju, jedno słowo wsparcia może zmienić ich wybór, ich drogę. Wybaczyć, nawet jeśli dana osoba na to nie zasługuje. Wysłuchać tego, kto czuje się niewidzialny. Okazać cierpliwość, kiedy łatwiej byłoby odepchnąć. Te gesty rodzą fale, które rozprzestrzeniają się znacznie dalej, niż możemy dostrzec. We wrześniu każde słowo i każda intencja nabierają większej mocy. Dlatego nawet drobne przejawy troski stają się nasionami, z których wyrasta coś znaczącego. Tak, nie będzie to łatwe. Napięcie skłania do ostrości, do zamknięcia się w sobie, ale właśnie dlatego dobroć jest teraz aktem siły, a nie słabości. Wzrost nigdy nie jest płynny. Nie chodzi o płynne kroki i idealne plany. Prawdziwy rozwój jest chaotyczny. Przypomina wzrost dziecka, potknięcia, upadki, błędy.
Przyzwyczailiśmy się myśleć, że dorośli powinni być opanowani, ale w takich tygodniach wszechświat wymaga nie doskonałości, ale odwagi. Możesz czuć się niezdarny, niepewny, jakby wszystko się rozpadało, ale to nie jest porażka. To ruch. A każdy ruch jest już dowodem, że nie utknąłeś w miejscu. Tak, będzie to bolesne i trudne, ale właśnie w ten sposób rodzą się przełomy. Stare schematy się załamują, a dyskomfort jest najlepszym znakiem, że wychodzisz z tego, co przestarzałe. Pozwól, aby proces ten nie był idealny. Niech będzie bałagan, niech będzie chaos. To ślad zmian. Głównym błędem jest myślenie, że przechodzisz przez to sam. Nie. To nie jest osobista burza, ale globalna fala. Cały świat odczuwa to samo, każdy na swój sposób. Niektórzy nazywają to chaosem, inni przebudzeniem, ale nikt nie może tego uniknąć. I w tym tkwi siła. Kiedy miliony ludzi jednocześnie znajdują się w punkcie napięcia, prywatne przeżycia składają się na wspólną historię. To, co wydawało się twoją osobistą walką, okazuje się częścią globalnego przełomu. Dlatego, kiedy jest ci ciężko, pamiętaj, sąsiad też nie śpi w nocy, a na drugim końcu planety ktoś odczuwa tę samą falę. Jesteśmy połączeni. Wrzesień nas nie dzieli, ale synchronizuje. Oznacza to, że wsparcie, dobre słowa, proste zrozumienie siebie nawzajem nabierają szczególnego znaczenia. Osobiste przebudzenie jest silne, ale zbiorowe, niepowstrzymane. Mijają lata, a my wspominamy niespokojne dni, ale te przełomowe. Rok 2025 zostanie zapamiętany właśnie dzięki temu tygodniowi. Podzieli on przed i po. Decyzje podjęte teraz, odwaga wykazana w tych dniach będą miały wpływ na wszystko, co będzie dalej. To nie jest tylko kartka z kalendarza, to próg. Kiedyś, patrząc wstecz, zrozumiesz, wszystko zaczęło się właśnie tutaj. Kiedy spoglądasz na przebyta drogę, zawsze zaskakuje cię to, jak niepostrzeżenie zachodzą prawdziwe zmiany. Często myślimy, że przełomowe momenty powinny być oświetlone jasnym światłem, towarzyszyć im fanfary lub oczywiste znaki. Ale rzeczywistość jest znacznie bardziej subtelna. Prawdziwe przełomy następują cicho, w naszym wnętrzu, jakby ktoś niewidzialny naciskał ukryty przycisk. I dopiero po pewnym czasie rozumiemy, że właśnie wtedy, tego dnia, nastąpił zwrot, po którym wszystko stało się inne. Wrzesień niesie ze sobą właśnie taką energię. Nie zawsze jest głośny, ale zawsze nieuchronny.
To miesiąc, który odkrywa to, co nieoczywiste, uwidacznia to, co długo pozostawało w cieniu. To właśnie on przypomina, że życie nie polega na chowaniu się za znanymi maskami, ale na odnajdywaniu w sobie odwagi, by otworzyć się na nowe. Zmiany, których tak często boimy się zaakceptować, nie są wrogami, ale sprzymierzeńcami. Tak, niszczą one to, co ustalone, wyrywają grunt spod nóg, sprawiają, że czujemy się bezbronni. Ale to właśnie dzięki nim idziemy naprzód. Bez tego wstrząsu utknęlibyśmy w nieskończonym kręgu powtórzeń. Pomyśl o tym, co wydarzyło się w twoim życiu w ostatnich latach. Ile sytuacji wydawało się końcem świata, ale z czasem okazało się początkiem czegoś znacznie większego. Ile razy życie pozbawiało cię oparcia, aby ostatecznie doprowadzić cię do miejsca, w którym stałeś się silniejszy, uczciwszy i bardziej wolny. Wrzesień 2025 roku to skoncentrowana wersja takich momentów. Wszystko, co było ukryte, wszystko, co zwlekało z ujawnieniem się, wychodzi na jaw. Właśnie teraz warto być szczególnie uważnym na swoje wewnętrzne odczucia. Logika może mówić jedno, ale serce podpowie coś innego. Wewnętrzny głos nie jest abstrakcją ani wymysłem. To twój prawdziwy punkt odniesienia, który prowadzi tam, gdzie nie wskazuje żadna mapa. Czasami brzmi cicho i wtedy trzeba nauczyć się słyszeć szept wśród hałasu. Ale im więcej zaufania pokładasz w tym głosie, tym staje się on wyraźniejszy. Życie rzadko prosi nas o zgodę na zmiany, po prostu się zmienia. Ale zawsze mamy wybór: opierać się lub współpracować. Opór rodzi ból, współpraca – wzrost. I chociaż ból jest nieunikniony w momentach przełomowych, to właśnie akceptacja pozwala dostrzec w chaosie nie wroga, ale proces narodzin nowego porządku. Te dni to nie tylko seria dat w kalendarzu. To przestrzeń nasycona energią, w której każde słowo i każdy czyn nabierają większego znaczenia. To, co zwykle rozpływałoby się bez śladu, teraz pozostawia głębokie ślady. Każdy wybór nabiera znaczenia, każda myśl staje się ziarnem, z którego może wyrosnąć przyszłość. Dlatego tak ważne jest, aby wybierać świadomie. Gdzieś głęboko w każdym z nas żyje pragnienie zmian. Pragniemy nowego życia, nowych możliwości, nowego świata wokół nas. Ale rzadko jesteśmy gotowi zapłacić cenę za to, co nowe. A cena ta jest prawie zawsze jedna – rezygnacja ze starego. Wrzesień ponownie stawia nas przed tym wyborem. Pyta, czy jesteś gotowy porzucić to, co już nie jest twoje, aby zbliżyć się do tego, co słusznie należy do ciebie?
W połowie tej drogi ważne jest nie tylko obserwowanie, ale także działanie. Właśnie teraz twoja reakcja, twoja gotowość do podjęcia działania mają decydujące znaczenie. A jeśli czujesz w sobie siłę, by zrobić ten krok, to jest to najlepszy moment, aby powiedzieć o tym głośno. Zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu słowo „Jestem gotowy”. Taki gest to nie tylko czynność techniczna. To symboliczny akt, potwierdzenie, że w głębi duszy zgadzasz się iść dalej i przyjąć nadchodzące zmiany jako sprzymierzeńców. Zastanów się, jakie maski nosiłeś zbyt długo, jakie role odgrywałeś nie dla siebie, ale dla oczekiwań innych. Jakie nawyki cię ciągnęły w dół, pozbawiały sił, ale wydawały się wygodne. Uwolnienie się od tego nie nastąpi bez twojego udziału. Wszechświat może tylko popychać, tworzyć okoliczności, ale decydujący wybór zawsze leży w twoich rękach. Właśnie teraz możesz świadomie powiedzieć: jestem gotowy na zmiany. Jestem gotowy wyjść poza stare schematy. Jestem gotowy zaufać życiu, nawet jeśli prowadzi ono tam, gdzie umysł nie widzi jeszcze drogi. W tej chwili stajesz się współtwórcą przyszłości, a nie biernym obserwatorem. Po latach, kiedy będziesz wspominać ten wrzesień, prawdopodobnie nie będziesz pamiętać szczegółów. Zapomnisz dokładne daty, pogodę, przypadkowe rozmowy, ale na pewno zapamiętasz to uczucie. To uczucie, jakby świat zatrzymał się na chwilę, aby dać ci szansę przekroczenia progu. A jeśli zrobisz ten krok teraz, pewnego dnia spojrzysz wstecz i powiesz: tak, właśnie wtedy wszystko się zaczęło. Wniosek jest prosty, ale głęboki. Nie bój się zmian, ponieważ są one oddechem samego życia. Nie trzymaj się przeszłości, która się wyczerpała. Zaufaj swojej intuicji i pozwól sobie na odrobinę odwagi. Wrzesień otwiera drzwi, ale tylko ty możesz przez nie wejść. Jeśli będziesz wystarczająco zdeterminowany, ten miesiąc nie będzie końcem, ale początkiem. I być może najważniejszym początkiem w całym twoim życiu.